Witajcie. Dzisiejszy odcinek to przemyślenia po wymianach oleju na dotarciu w quadzie Beretta Varia sto dwadzieścia pięć. Silnik chłodzony powietrzem, półautomat, trzy biegi do przodu plus bieg wsteczny. Ma on na chwilę obecną przejechane dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Olej wymieniałem no nadgorliwie, tak jak ja to robię, trzy razy. Instrukcja obsługi mówi, żeby pierwszy raz wymienić po stu kilometrach. No i zaraz Wam coś pokażę, jakby to wyglądało i co by było w silniku, gdybym ja tego posłuchał i rzeczywiście po stu kilometrach dopiero wymienił pierwszy raz olej. Zobaczcie, jak tutaj w tej butelce, jak wygląda olej, który zlewałem. Tam mieści się zaledwie zero przecinek siedem, zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra oleju, czyli po trzech wymianach ja tutaj mam w okolicach dwa jeden dwa dwa litra. Tak to wygląda, ale co Wam chciałem powiedzieć, pokazać i na co zwrócić uwagę, zobaczcie na dno. Patrzcie, jaki szlam tam jest. Olej się zlał. Zobaczcie, jakie dziadostwo jest na spodzie. To wszystko byłoby w silniku. To wszystko byłoby w silniku. Już tu próbuję pokazać. Zobaczcie. Taki syf, cały ten syf byłby dalej w silniku, gdybym ja go wymienił pierwszy raz po... O. Zobaczcie, co tam jest. Tak wygląda olej po dotarciu. Trzy wymiany. To mnie zaskakuje. Cały taki syf.
Z docierania. On nie ma oczywiście filtra i dlatego tak jest. Widać, że on nie jest przepalony, no bo gdzież mógłby być przepalony, jak nie był przegrzewany. Co trzy godziny pracy gdzieś był wymieniany. Olej był lany porządny, bo Shell Advance Ultra dziesięć W czterdzieści. Także nie jak, jakiś byle jaki minerał. A mimo wszystko wyniki docierania są takie. Taki szlam. O. Tego oczywiście jest więcej, tylko no nie dam rady tak teraz wywrócić tą. O. Tam zobaczcie na spodzie. Tam zobaczcie na spodzie, co się ułożyło. To jest ten cały syf właśnie. Być może, być może on by usiadł się w filtrze. No ale niestety one nie mają filtra. Wniosek? Warto.